Siemanko widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, mam łopatę. No to co? Oznacza jedno, kolejny <laughs> odcinek z budowania. Mamy ogólnie godzinę... Czekajcie. Muszę sprawdzić. trzynastego sierpnia. trzynastego sierpnia, godzina czternasta dwadzieścia siedem. Jak sami widzicie, odcinek dzisiaj z budowania. Zapraszam was na mojego Discorda, Instagrama oraz TikToka. Linki macie w opisie, jak tutaj przed chwilą na ekranie. Jedzie coś? Nie. Zapraszam was też do subskrybowania kanału oraz zostawienia lajka i komentarza pod filmem. Mega mi tym sposobem pomożecie. A co, teraz jadę na spota, no i mamy jakieś, nie wiem, max trzysta metrów i będziemy na spocie, elo. Ej, on serio chyba leci. No.
<laughs> Będzie kurwa na krytyce.
O kurwa. Kolega dał się widzowie przejechać. Znowu w sumie. I robimy test na prostej. Lądowanie o, oficjalnie budujemy. Chodź kopać. Niewolniku mój. Tu będzie lądowanie.
Co?
Tu lądowanie będzie.
Tutaj, tutaj mi się nie chce tam iść.
Gdzie? Że tam. No nieźle. Nie wiem. Czy tu ogólnie się będzie latało tak z trzy metry? No ale lądowanie jest zbudowane metr od chopki, że nie wiem, jakby ktoś się uczył, albo jak, jakiś, żeby nie było żadnych niedolotów.
I Szymon.
Albo ty. <laughs> Mhm.
Update. Już trochę usypane jest. Jak widzieliście na tej lapsie. Z półtora godziny co sypiemy. Nie wiem, w miarę duże to lądowanie jest, bo tu trzydzieści cymy jest. Takie wiecie, no jak do dropa lądowanie. Dobra. Siema widzowie, czekajcie, nagrywa się, nagrywa. Postanowiłem sobie po prostu skoczyć hopkę taką małą, ala treningówkę, znaczy ala stolik mały. No bo znowu nie będę cały czas kopał, nie? Zeskoczymy coś, o kurwa. Stąd aż! Ja stąd! O kurwa!
Ło, doleciałem! Tutaj jakby co, budujemy taką hopkę ala treningową. Tu się przeskakuje nad dróżką, bo tu jest dróżka i się przeskakuje. Leć! O, odsuń się.
A chuj ci to. Dawaj.
Widzowie, ogólnie już nie budujemy dropa, tylko sobie poskoczymy tu taką ala treningóweczkę.
A ile ty masz tych widzów? Dawaj! Ładnie!
Lecę! Jest! Mamy to! Lecę! Lecę! O kur... Jest! Lecę!
Lecę!
O
Bo jest tamten na prawo.
tu...
No.
Dobra, dawaj, testujemy.
Ale jeszcze trochę.
No to dawaj.
Czekaj, leć! O kurde! Dobra, witajcie widzowie w dniu numer dwa. Ogólnie to wczoraj chyba ktoś tu jeszcze był, albo dzisiaj z rana. Jest jedenasta dwadzieścia teraz. Treningowa, więc teraz trzeba ją naprawić w miarę. Lepiej się wybić niż nie wybić.
Coś kupić.
Dobra.
Idziemy?
No już, pod Biedrą jesteśmy. Będziesz leciał?
Lecę.
Na pewno?
Na pewno.
Zobaczymy.
Ciebie to zahamuję.
No. Ko- kolega powiedział, że skacze dropa. Tutaj jak widzicie, lądowanie w miarę usypane, jeszcze tylko ubiję mu na szybko. To lądowanie jeszcze będzie powiększane. Na pewno, bo jest trochę wąskie i krótkie. Dobra, leci już. Dawaj! Leci. Proszę, żeby się nic nie stało. <laughs>
To był próbny.
No. Prędkość git!
Uwaga, lecę! O kur... O kurde. Trochę źle, ale niech będzie. Uwaga! Ała! Kur... Jest! O kur... Ogólnie wszyscy mamy źle, <laughs> znaczy, e, ogólnie to tak, zaczęliśmy budować tu bandę. Będzie traska, drop, banda. No i tu jakiś gapik. No i co? Timelapsik krótki.
Jak będę na nim przeskakuję.
Timelapsik krótki. I Franuś będzie skakał dropa z bandą. Elo. Jakby co, to, to lądowanie do dropa będziemy jednak przesuwać, bo jest za blisko dropa, no i po prostu całe lądowanie się przelatuje. I no, za przeproszeniem, gówno to daje, <laughs> więc w następnym odcinku będziemy przesuwać lądowanie. Dawaj bandę!
Pierdolę.
Co się stało?
Nie bój się!
O!